Chodzi właśnie o to, żeby nie myśleć o buddyzmie jako o czymś, co jest nieosiągalne, co jest zbyt duże, coś, co uznajemy, że jest to jak porywanie się z motyką na słońce. To nie musi tak wyglądać, to może być krok po kroku i to może być stopniowa ścieżka, stopniowe osiąganie małych sukcesów, które jak najbardziej są częścią tej ścieżki. Każda kamma, każde działanie, każdy wybór, który mamy w życiu i wybieramy dobro, a nie wybieramy zła, to jest tak naprawdę krok, może być uznawany za krok na ścieżce buddyjskiej. Jeśli rozpoznamy, że tworzymy tu i teraz, w tej konkretnej sytuacji coś dobrego, czyli wybieramy coś dobrego i odpuszczamy to, co złe, to w kontekście buddyjskim jest to bardzo duże i bardzo znamienne i powinniśmy też umieć doceniać nasze dobre wybory i umieć wiedzieć, gdzie one idą, jaki jest cel tego wszystkiego, umieć nawigować na ścieżce. Ścieżka jest łatwa, trzeba mieć tylko dobrą mapę i tą mapą są 4 szlachetne prawdy i ośmioraka ścieżka.